Siemanko, widzowie. Dzisiaj gramy konkurs rzutów karnych seryjkę z kuzynem. Druga część będzie na jego kanale. Zaczynamy. Ja pierwszy strzelam. Gramy do trzech przewagi.
Na kanale Otyk 007. Dobra, wal.
Walę. Aj, obronił. Kurde, obronił. Brawo.
Jestem.
Ustawia piłeczkę.
Jest! Weszło!
Ja słabym bramkarzem jestem, ale strzelać to coś nie coś potrafię. Pokazałem zresztą w tamtym filmie. Aj, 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 aj.
Aj, aj, aj. Poszło, klamerka rozbita. Klamerka. Tak zwana klamerka RIP. Niestety.
Znicz w komentarzu proszę postawić dla klamerki.
Różowa klamerka, już jej nie będzie.
Dobra, dawać. Ale piękny gol. Dwa przewagi, aj. Muszę się skupić. Uj.
To będzie bardzo.
Dla was, widzowie, to będzie, teraz dla was.
Dobra, mój.
Aj, jaj.
Yes!
Musimy to obronić.
Jak strzelę, wygrywam. Daję. Musimy to strzelić, widzowie.
Nie! Źle, nie słuchajcie.
Do zera. Do zera.
Aj, aj, aj.
Jednak.
GG, pierwsza część.
W pierwszej części niestety ja wygrałem, ale to Dobra, dobra walka.
Dobra walka, dobra walka.
Papa.
Na razie.